Fabio Quartararo nareszcie miał szansę na dobry rezultat w jakimś wyścigu i to zaprzepaścił niestety. Yamaha mimo tego, że cały czas tam próbuje i próbuje, to tak naprawdę jedynym kierowcą, który cokolwiek dowozi, jest Fabio, bo Alex Rins albo się przewraca, albo dojeżdża z tyłu. Fabio Quartararo dojechał na miejscu 10 w sprincie, to za mało, nie zdobył żadnych punktów, ale w wyścigu jechał przez pewien okres na miejscu 6 i był w stanie walczyć o dobre punkty. Niestety Fabio się przewrócił znowu i tak naprawdę tyle by było z Yamahy. Fabio jest tak naprawdę jedyną nadzieją Yamahy, szczególnie, że ten kontrakt przedłużył i będzie pracował przy rozwoju tego motocykla. Jednak jak się na to zapatruje, to te problemy cały czas są te same i Fabio albo po prostu nie dojedzie na dobrym miejscu, albo dojedzie, po czym się przewróci. Więc tutaj mamy duże problemy. Kwalifikacje miał udane, miejsce 8, także domowy wyścig dla Quartararo zapowiadał się nieźle, ale skończył się jak zawsze, można powiedzieć. I tak naprawdę nie wiem, dajcie znać, co myślicie o Fabio i tym, jak obecnie się tutaj wszystko prezentuje, bo tak naprawdę wygląda to nieciekawie. Wiadomo, że Yamaha sobie nie radzi, ale teraz podobno po tym, co się wydarzyło we Francji, mówi się o tym, że Yamaha trochę tam dogania, że wreszcie widzieli, że są w stanie walczyć z taką, powiedzmy, topową szóstką. Quartararo nawiązał walkę i był w stanie walczyć z Aleixem Espargaro, także no obecnie w sumie można powiedzieć tym słabszym kierowcą Aprilii, ale jednak walka ze słabszym kierowcą fabrycznej Aprilii to już będzie niezłe osiągnięcie dla Fabio. No tu i teraz jednak Fabio nie radzi sobie najlepiej, w generalce zajmuje 12 miejsce i kiepsko oglądać taki los byłego mistrza świata. I dajcie znać, jak Wy tutaj przewidujecie jego los w przyszłości, bo przedłużenie kontraktu z Yamahą, jak już mówiłem, mi osobiście się nie podoba, bo jest to trochę to może być gwóźdź do trumny, jeśli chodzi o jego karierę na najbliższe lata. A nie chciałbym, żeby kierowca z takim potencjałem tak kończył. Także dajcie znać, co myślicie, jak tutaj na tej Yamasze się to rozwinie i czy Fabio będzie w stanie chociaż powalczyć o zwycięstwa, nie mówiąc o tytule. Jednak pogadamy sobie dalej o tym, co się dzieje z przodu stawki, bo tutaj dzieje się zdecydowanie więcej niż tej leciwej Yamasze. Pedro Acosta nie miał udanego weekendu, niestety w wyścigu się przewrócił, ale przede wszystkim top 3 to jest coś, o czym warto sobie porozmawiać. Pecco Bagnaia trochę się obudził i zaczął tutaj bardziej rzucać rękawice Jorge Martinowi, jednak ten cały czas dowozi świetne rezultaty, wygrywa wyścig i no niestety Bagnaia nawet drugiego miejsca nie zajął, dlatego że Marc Marquez go po prostu genialnie objechał. Jeżeli nie widzieliście tego manewru na ostatnim okrążeniu, w ostatnim sektorze, musicie sobie to odwinąć, bo był to piękny manewr, dosłownie można byłoby sobie pomyśleć, że stary, stary, młody Marc Marquez wrócił tak naprawdę, ponieważ ten manewr był przede wszystkim na skraju bezpieczeństwa, to raz, bo tam bardzo mu się mocno władował, ale tym razem Marquez poczekał, aż motocykl się ustabilizuje, dopiero go wyprostował, a Bagnaia trochę się nie spodziewał takiego manewru i tak naprawdę odskoczył trochę na bok, jak sobie spojrzycie na powtórce, przez co no to miejsce stracił. Gdzieś tam chyba próbował się zabierać ewentualnie za odbicie pozycji na ostatnich zakrętach, ale nie był już w stanie, ponieważ był po prostu za daleko od wielokrotnego mistrza świata. Tutaj teraz też toczy się przez to, co się dzieje tak naprawdę z przodu na Ducati, bardzo dużo dyskusji o tym, kto zasiądzie obok Pecco Bagnai w fabrycznym motocyklu. Czy będzie to znowu Bastianini, czy będzie to może Marc Marquez, czy może będzie to Jorge Martin. Mówi się o tym, że nie tylko aktualne rezultaty, ale też historia wyścigowa mają mieć znaczący wpływ na to, kto tam będzie siedzieć.
A jeżeli padają takie słowa, no to tutaj kandydatem robi się Marc Marquez. Jednak między Marquezem a Bagnaią, patrząc po tym, jak oni walczą w tym sezonie, może być bardzo gorąco i w takiej konfiguracji, kiedy Marquez miałby fabryczny motocykl, bo pamiętajmy, Marquez nie jedzie na fabrycznym Ducati, tylko na zeszłorocznej konfiguracji, no to upatrywałbym mimo wszystko faworyta w Marcu Marquezie, który pokazuje tak naprawdę swoją drugą młodość i jeździ przegenialnie, ale wciąż nie aż tak genialnie jak Jorge Martin, chociaż wiecie co, nigdy nie wiadomo, jakby to było, gdyby Marquez dostał lepsze moto, jeszcze lepsze niż ma teraz, bo już teraz ma świetny motocykl. No ale czy nie zagroziłby Martinowi? Mógłby, bo cały czas rzuca rękawice i ta generalka z przodu się nam cały czas ściśnia z przodu, te miejsca 2, 3, 4, bo Jorge Martin cały czas trzyma się delikatnie z przodu nad resztą stawki. Zresztą w samym wyścigu Pecco Bagnaia ruszył bardzo mocno, bardzo mocno jechał przez dużą część tego wyścigu i prowadził, ale Jorge Martin przygotował sobie opony na spokojnie, nie dał się ponieść i po prostu wyprzedził go, kiedy tylko nadarzyła się taka okazja i to miejsce już do końca utrzymał, chociaż było bardzo ciężko. Jeżeli jeszcze chodzi o wyścig, wspomnimy sobie o tym, że czwarty skończył Bastianini, piąty Vinales, szósty Di Giannantonio. No i tak naprawdę tutaj o dwóch kierowcach chciałbym sobie wspomnieć, że nie dowożą rezultatów, jakie są od nich oczekiwane moim zdaniem, czyli Jack Miller, który, jak już dobrze wiemy, jest na wylocie z KTM-u i jego miejsce zajmie na pewno Acosta. No i tak naprawdę drugim takim panem jest Marco Bezzecchi, który w tym sezonie totalnie nie dowozi i jest orany przez Fabio Di Giannantonio, który o mało co i nie miałby motocyklu na przyszły rok. Także dla Bezzecchiego, który zaczął świetnie zeszły sezon, nie jest to dobry prognostyk i nie podoba mi się ten stan rzeczy, bo liczyłem po początku zeszłego sezonu, że Bezzecchi będzie tylko rósł w naszych oczach, a w tym roku znacząco nam słabnie. Też dajcie znać, bo jestem mega ciekaw waszej opinii, jak myślicie, jak to się ułoży dalej dla Bezzecchiego, no ponieważ na tu i teraz ciężko być optymistą w jego sprawie. To by było na tyle i wrócimy sobie do tematu już niedługo na kolejny wyścig MotoGP. Do usłyszenia, cześć.